Moi drodzy, zapewne wiecie o tym, bo ksiądz Marcin o tym mówił, że kończy właśnie współpracę z Powołanymi przez Serce. Nie będzie już nagrywać komentarza do Słowa Bożego. Chciałbym bardzo w imieniu nas wszystkich, też Powołanych przez Serce, całą wspólnotę Powołanych przez Serce, mu serdecznie podziękować za każdy komentarz do Słowa Bożego, za jego życzliwość wobec właśnie tego dzieła, za to, co on wniósł. Ponad 300 różnych komentarzy do Słowa Bożego. To jest właśnie to, co ksiądz Marcin nam tutaj zostawił. Księże Marcinie, polecamy Cię modlitwie, polecamy Twoje zadanie, obowiązki, które także stoją przed Tobą, bo wiemy, że tego masz bardzo, bardzo dużo i działasz pięknie duszpastersko. Za to z całego serca Ci dziękujemy, powierzamy Ci sercu Pana Jezusa i naprawdę przyjmij nasze wielkie, wielkie podziękowanie za to wszystko, co wniosłeś tutaj do naszej wspólnoty. Z mojej strony i myślę w imieniu nas wszystkich, księże Marcinie, serdeczne Bóg zapłać i niech serce Boże zawsze będzie w Twoim sercu. Wszystkiego dobrego, księże Marcinie, trzymaj się tam mocno.